Dobra. Dobra, jest. O, jedny, dobra, to te ułaskawienia. I dzisiaj macie konkurs o na te tutaj klucze. Tutaj, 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 jak widzicie, tutaj macie klucze dzisiaj. dziewięć dolore. Lole, Lorer Paris. Jak to się mówi. Tutaj ten. I na ten konkurs to musicie tak zrobić. Yy, je, yy, najśmieszniejszy komentarz i do tego mieć tak łapkę w górę, swój nick z Minecrafta i ja ci, ja napiszę temu, co wygrał na tym, na M S G, yy, czy o, o które on chce te klucze. Więc będę pisał. O, na razie to mi setów brakuje, to muszę... Ja no w sumie za co? Dobra, otworzę kilka kluczy. Yy, jutro macie pół staka do Ana. Do rozdania mam wam. Jutro pół staka. Dzisiaj dziewięć dolary, bo to tak pierwszy filmik i w ogóle, a za dwa dni będzie z Fortnite'a. Chyba raczej powinien być z Fortnite'a, a jak nie, to y, jeszcze będzie z G T A pięć później. Jak zrobię wszystko. Dobra. No dobra, jednak macie dziewięć do Lore i cztery do Ana. Tak akurat zostało, to macie dzisiaj w miarę git. Powinno być dla was, więc jak ten, to ten. O, o, jeden full A na dwa. Dobra, sety. No tutaj teraz ja mam taki śmietnik w tym ekwipunku. O, jeny, co ja robię. Mm. Okej, okej, okej. Trochę, dobra. Fire. Dobra, to ja sobie zostawię, bo to się... O, wędka surferka, to ja to muszę mieć. Tutaj, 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 tutaj. A, to mi nie jest. Dobra. Teraz to, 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 to. Okej, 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 okej. O, idealnie jest tak. Więc jak chcecie, to macie konkurs. Jeszcze kita odebierzemy po kobłębiki i serwer lore m c kropka p l, jakby ktoś nie wiedział. Fajny serwer, git serwer, zajebisty serwer, równa się, więc możecie wpaść. Nie zmuszam oczywiście, ale bym bardzo chciał, bo to mój pierwszy filmik. No i nie chciałbym, żeby to był mój ostatni filmik.
A, i jeszcze mam pety, muszę ściągnąć, muszę ściągnąć peta, założyć, bo to jest właśnie taki dziwny bug na tym serwerze, że jak się zginie, yy, to wtedy się ten traci, pe-, yy, znaczy nie traci, tylko ten. No musisz ściągnąć i założyć, że działa. Ja mam na przykład króliczka za dwieście pięćdziesiąt koła, miałem kupione, a teraz są po sto sześćdziesiąt, więc trochę mi to się nie opłaciło, ale z tego mam. I teraz mam jeszcze totem ułaskawienia, sobie kupiłem ostatnio za, dwie, za też dwieście pięćdziesiąt koła, ale on kosztuje z pięćset, więc opłacalny deal, dobry deal. Dla mnie tym bardziej. Mi się ogólnie podobają takie deale. Ja se lubię właśnie. O, może ktoś będzie na środku, kto mi chce na... O, o, są typy na, na przykład. O, o, totem, totem, totem. Ty, ja go chciałem zabić, debilu. O, jest te pomocnik, te pomocnik, te pomocnik. Korona Anarchii z Kreatywa oczywiście. Te co on mi tyle zadaje? On jest trzeźwy? Dobra, jest to, jest tam perełka, która mnie wytepała. Pomocnik leci tam, ja tam, potem tam, potem tam, okej. Potem tam na ten słup, okej. Jakby ja mam peta, a ty nie, więc możliwe, że uda się mi uciec. O, o, o jeny, mam mayday problem leciutki bardzo. No i uciekamy. Nie, nie, proszę, proszę, proszę. Jest, jest, szybko złote jabłko. Znaczy zaklęte złote jabłko. Nie wiem, jak to się na to mówi, nocze, czy jak to ten. Ale dobrze, że się udało uciec, bo mi się nocze włączyły zamiast tego, więc... Dobra. Jesteśmy. No i trzeba znowu to gówno robić. Repair. Dlaczego? Aha, dobra, bo jestem w walce nadal, bo przez tego buga ja żem wleciał. Repair. I pamiętajcie... Ja nie wiem, no co to jest za gówno. Dobra. Pamiętajcie o konkursie. Jeny, no co to jest? O konkursie, że jest za te cztery klucze, ja tam wam nie wiem, chyba powiedziane. Dlaczego mi pet nie działa? Ukośnik. P, E, T? Mam go za... A, dobra, bo zginąłem chyba.
Yy, I warunki są takie na ten, że yy, yy, najśmieszniejszy komentarz, łapka w górę i do tego swój nick z Minecraft. Jutro będzie też z Minecrafta filmik, ale pojutrze chyba będzie z Fortnite'a, jeśli się uda w czasie. Bo pojutrze jest... Y, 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 y. Nie wiem tam. Dobra, pojutrze raczej będzie. Raczej się da radę. O! Jest he, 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 ard admin? Nie, cheat admin chyba. To jest on, aha, on, nie, aha, jo, jo. Lecę mu normalnie na głowę. Pata, nie? Przeskakujesz i jajkami. X D. A tego hej. O, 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 ja tego nie wiedziałem, że takie coś w ogóle jest. Idziemy się bić? Idziesz się bić? Się bić? Ja tutaj się nie biję. To jest najgorsze, bo tutaj są zawsze trapy, ja sobie idę, wolę na ten. Tylko że tutaj teraz jest ten he, he. Tutaj jest w ogóle jeszcze jakiś inny te pomocnik tutaj jest, więc ja stąd odlatuję i może pójdziemy, nie wiem gdzie w sumie, ale możemy... Co możemy porobić? Nie wiem. W sumie. O, na przykład na... O, dobra, mam to w dupie, wychodzę na tego. Stracę itemki w pięć sekund, mam je odzyskane. Więc jest takie trochę... No, co ty jesteś? Polak mały czy debil? Nie mam tego. Ja, ty się lecz. Lecz się na umysł. No i co mi zrobisz? No i co mi zrobisz? No co? No właśnie, no nic. No i to jest najgorszy bug, bo to tak przeszkadza. Ale ja sobie mogę w sumie przeskoczyć na to. <laughs> O, X D. Jo, i wypchnij mnie, to ja wam pokażę sztuczkę. Ale wypchnij, no! Patrz, tak lecisz. Tak i wylatujesz. Kolega mnie... Ojeju. To mamy leciutki problem z fajerwerkami. I ostatnia.
Proszę, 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 proszę. Jakby co, to jak te dźwięki z tyłu, to moja siostra. Ona z jakąś koleżanką rozmawia, więc na to nie zwracajcie uwagi, ale musimy iść na spawna. Jutro będzie odcinek z bratem, więc... A, o, i to jest dla was do rozdania. Mm, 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 fajerwerki szesnaście, dobra. O, to i możemy iść do endu. Mm. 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 O, tego dust, nie wiem, down coś tam. O, a ten tutaj Apple to on jest bardzo mocny, tylko że... A, a. O, mam osiemdziesiąt osiem pingu w ogóle. Czy topka klan osoba online? O, jest topka! O, ma pięćset tysięcy, jakieś nawet osiemset czterdzieści. O, dżęziarka. Dżęziara S. Punktów. Dżęziara jest na drugim. Dobra, idziemy na spawna i wystawiam normalnie za pięćset tysięcy to tam ułaskawienia. Jest normalnie topka hajsu i ludzie ten mają pięćset koła, no to ja wystawiam za kośnik rynek sell cztery dziewięć dziewięć. Jak nie mówiłem, no to serwer lore m c kropka p l, anarchia F F A, więc możecie wbijać. Polecam.
Biegniemy.
Jeny, moja siostra. Dobra. Dobra, idziemy do tego. Uf, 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 uf. A dobrze mi się nagrywa. Znaczy pierwszy odcinek i tutaj będzie raczej git. Dobra, wlatuję na tego typa ostatni, ostatniego i się bijemy z nim. No, ma downa ogólnie, stwierdzonego chyba. A to ja nie wiem, jaki lekarz go stwierdził, bo musiałby na-, być naprawdę dobry, że takie, takie coś stwierdził. O, jakbyś mi dał, jakbyś sypnął z tymi tymi. O, naprawdę, ten lekarz to on był naprawdę dobry, że on takie coś stwierdził.
Ale się chłopie lecz. A w sumie on już się musi leczyć. A dobra, to ja go nie będę obrażał. Nie będę go obrażał lepiej. Nie będę, nie będę, nie będę cię obrażał. Jednak się nie lecz. Znaczy się lecz, tylko że nie na umysł. Na umysł ci było potrzebne, ale na razie się polecz na inne sposoby. No. Dobra. Co to jest? Co to jest? Co to jest za dziecko? Jak ona mi w ogóle prawie nic nie zadaje. Ale w dwóch tak już nieładnie dla mnie, według mnie. O jo, na raty was rozłożę. Na raty to jo. Na raty to dam. Co wy robicie? Wy cheaterzy zesrani. Dobra, biorę jednego kobobika. Albo w sumie w dupie. Dobra. Nie damy radę, damy radę, damy radę. Musimy dać radę. Nie mamy już tego totemiku. Ojeju, ojeju. Ale nie wiem, nie walnął mi, nie? Dobra, dobra, dobra. Ojeju, ojeju. Jakby co, to dlaczego ja nie skaczę? Bo to czasami to przeskacza. Te skakanie. Mhm. Dobrze, już są w miarę. Ale jakby temu tutaj tak... Tak, o! Jo, co żem zrobił? O, ty szmato. Jakby mu się tak nemos... O kurde. Y, F. Ja co ja robię, co ja robię, co ja robię? Y, cały set na zmianę, cały set na zmianę. Okej. I można grać. Mhm. Czasem mogę uciec kiedy chcę. Co za... Co za typ, naprawdę. Dobra, sikierka.
O kurde, o kurde. I ja wam napiszę, o, k- y, y, jakby co, to y, jutro ja wam powiem, o której na spawnie, żebym ja wam przesłał te klucze. Mm, Jak nie, to wam po prostu przeleję trzy koła. Bo mniej więcej trzy koła te klucze kosztują, więc. Na raty? Na raty, na raty ja tak lubię. Ale pan te kobłęby to pan naprawdę, pan jest najlepszy w tych kobłębach. Dobra, jak pani tak chce, to ja się kurwa wyprowadzę. Sorry za przekleństwo. Ale już nie, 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 nie. To, nie, nie, przecież to jest cheater. To jest cheater. No jeny. Dobra. To na dzisiaj to będzie koniec. Pamiętajcie o konkursie. Konkurs na cztery A na dziewięć lore. Więc mm, to najśmieszniejszy komentarz i ten. I i ten. Y, I swój nick i łapka w górę, więc to koniec filmiku. Na razie.